My jako Solidarna Polska jesteśmy zdecydowanymi zwolennikami upowszechniania demokracji bezpośredniej, zwiększenia roli referendów.
Proszę Państwa, wszystko, co służy debacie publicznej, inicjatywie obywatelskiej, powinno korzystać z możliwości, jakie daje internet.
Każdy instrument, każde narzędzie wpływające na rozwój demokracji w Polsce, więc także elektroniczna inicjatywa ustawodawcza. Oczywiście jestem zwolennikiem inicjatywy.
Tak, jestem zwolenniczką elektronicznej inicjatywy ustawodawczej. Generalnie jestem zwolenniczką jak największego udziału obywateli w procesach legislacyjnych, demokratycznych i jak najszerszego też dopuszczenia głosu ludzi nie będących posłami, senatorami, ministrami do decydowania o kraju, bo to jest nasz wspólny kraj.
Powstało pytanie, czy te inne partie są gotowe na to. Nie są. Nie są, bo panie Marku, dzisiaj szczytne nadzieje, tak? I bardzo ładny ten projekt dotyczący pierwszego, pierwszego czytania, żeby nie były te inicjatywy odrzucane w pierwszym czytaniu, ale ile PiS na przykład, kiedy jeszcze pan tam uczestniczył, za swojej kadencji dwa tysiące pięć siedem, tak? Ile on odrzucił obywatelskich projektów inicjatyw? osiemdziesiąt osiem procent. To nie jest wiele różne od Platformy, bo Platforma jedenaście procent za pierwszej kadencji. Ja to swego czasu sprawdzałem, bo jestem antypolitykiem, ja takie śledzę takie hipokryzje.
Kto tego pana tu zaprosił właściwie?
<laughs> Tak, chyba tak. S L D, S L D stworzyło większość projektów, na przykład ustawę o referendum ogólnokrajowym, która wprowadza próg frekwencyjny i uzależnia między innymi od Sejmu to, czy referendum przejdzie. Ruch Palikota? Bardzo obywatelsko. Kto się wstrzymał w trakcie referendum emerytalnego? A? Te wszystkie partie mają grzechy. Oni mogą mówić, że oni popierają te inicjatywy obywatelskie, ale tego nie zrobią. I tym miłym akcentem chciałbym podsumować tę dyskusję.
Dziękuję uprzejmie.
Politycy są bezużyteczni. Zmień zasady. Demokracja bezpośrednia oddaje ci głos.
Referendum ma sens obywatelskie, powiedzmy jedno w kadencji, maksimum, maksimum dwa, ale moim zdaniem jedno w czteroletniej kadencji.